Spółka P K P Cargo do likwidacji? Drugi największy w Europie przewoźnik składa wniosek o postępowanie sanacyjne. W mediach wrze, a związkowcy podejrzewają rząd o najgorsze. Czy to początek końca dla strategicznej polskiej spółki? Luka V A T w polskim budżecie powiększa się w ciągu ostatnich dwóch lat o dziesiątki miliardów złotych, a koszt obsługi długu wynosi już jeden procent P K B Polski. Dlaczego dochody państwa się kurczą, a koszty rosną? Z kolei za oceanem Wall Street reaguje spadkami po debacie, w której okazało się, że obecna głowa państwa raczej nie powinna ubiegać się o reelekcję, a Ameryka nie ma zbyt dużego wyboru. Dokąd zmierzał pieniądz w tym tygodniu? Sprawdźmy to.
BizWeek. Cotygodniowy przegląd świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i informacyjnej serii BizWeek, gdzie co tydzień otrzymujecie dawkę najważniejszych wieści ze świata biznesu i finansów. W tym tygodniu także działo się sporo, więc proszę jak zwykle o kredyt zaufania w postaci łapki w górę i ruszamy. Czas to pieniądz, więc zaczynajmy! Wall Street w dół po debacie Biden-Trump. Czy to początek większych spadków? Wybory w U S A zbliżają się wielkimi krokami. Będzie to wydarzenie, które wpłynie na szereg aktualnych wydarzeń na świecie, między innymi na podejście hegemona do wojny na Ukrainie. Nie będzie to jednak tylko geopolityka, ponieważ wybory w U S A wpływają także na globalną gospodarkę. W czwartek odbyła się pierwsza prezydencka debata Bidena z Trumpem. Film z moim komentarzem do niej znajdziecie zresztą na kanale. Bez większych niespodzianek z sondażu opublikowanego przez C N N po debacie wynika, że spośród zarejestrowanych wyborców sześćdziesiąt siedem procent uważa, że debatę wygrał Donald Trump. Z kolei pięćdziesiąt siedem procent obserwujących stwierdziło, że nie ma pewności, czy Biden jest w stanie stać na czele kraju. To chyba najbardziej palący problem dla obozu demokratów.
Dealing with everything we have to do with, uh, look, if we finally beat Medicare.
Co do Trumpa, wątpliwości takie wyraziło czterdzieści cztery procent badanych, a więc także wcale nie mało. Co ważne, między osiemdziesięciojednoletnim Joe a Donaldem Trumpem są zaledwie trzy lata różnicy. Także jest sędziwego wieku i ma już siedemdziesiąt osiem lat, ale na tle Bidena wypadł niemalże jak trzydziestolatek. Potwierdziły się bowiem podejrzenia co do demencji u obecnego prezydenta U S A, który momentami wydawał się po prostu bezradny, próbując przypomnieć sobie, do czego zmierzał w danej wypowiedzi. Pomimo tego, że była to tylko debata, to jej przebieg miał wpływ na rynki finansowe. Amerykańskie akcje zakończyły piątek na minusie, po tym jak wcześniejszy wzrost wyhamował, a inwestorzy przetrawiali dane o inflacji i oceniali niepewność polityczną po debacie prezydenckiej w U S A. Podczas piątkowej sesji indeks Dow Jones Industrial Average spadł o czterdzieści jeden przecinek dwanaście punktów, czyli o zero przecinek jedenaście procent. Indeks S and P pięćset stracił dwadzieścia dwa i pół punkta, czyli spadł o zero przecinek czterdzieści jeden procent, a indeks Nasdaq Composite spadł o sto dwadzieścia sześć punktów, czyli o zero przecinek siedemdziesiąt jeden procent. Oczywiście spadki te nie są znaczące i nie świadczą jeszcze o obranym przez rynek kierunku. Można jednak założyć, że inwestorzy obawiają się o przyszłość. Swoją drogą myślę, że słusznie. Z jednej strony Donald Trump uznawany jest za bardziej nieprzewidywalnego polityka. Z drugiej strony wizerunek Bidena, który wypadł fatalnie na debacie, mocno ucierpiał.
We have a thousand trillionaires in America. I mean, billionaires in America. They've raised five hundred million dollars, billion dollars, I should say.
Siłą rzeczy zostały więc podważone jego kompetencje do rządzenia najpotężniejszym krajem na świecie, a przecież jeszcze przez pół roku będzie prezydentem U S A. Ameryka nie ma więc przed sobą łatwego zadania, skoro z tak ogromnego narodu jedyni poważni kandydaci to dwójka panów w bardzo sędziwym już wieku. Czas na wielki powrót luki V A T w Polsce? Koszty obsługi zadłużenia rosną. Tydzień temu Polska została objęta przez Komisję Europejską procedurą nadmiernego deficytu. Tematem polskiego zadłużenia zajęli się autorzy ciekawego raportu Zagrożenia nadmiernego długu publicznego, którzy ostrzegają przed pewnymi ryzykami dla naszej gospodarki. Warto je więc omówić. Według raportu na przestrzeni ostatnich dwóch lat luka vatowska zaczęła powiększać się w bardzo szybkim tempie. Polska zadłuża się i nadal będzie zadłużana na potęgę, a władze nie dostarczyły wciąż rozwiązań mogących wyhamować ten negatywny trend. W raporcie można dokładnie wyczytać, że pojawiło się nowe, niewystępujące w ostatnich latach zagrożenie. Po okresie zmniejszenia luka V A T ponownie wzrosła do niepokojącego poziomu piętnastu przecinek osiem procent potencjalnych wpływów z tego podatku. W ciągu dwóch lat luka V A T wzrosła o ponad czterdzieści miliardów złotych, co oznacza trwałe pogorszenie strony dochodowej budżetu państwa. Co ważne, lukę vatowską można traktować jako miarę efektywności systemu podatkowego danego kraju. Może ona rosnąć przede wszystkim w okresach dekoniunktury, którym towarzyszą bankructwa, unikanie opodatkowania czy oszustwa. Ponadto wskazuje się, że wzrost luki V A T może być też spowodowany niską skutecznością administracji skarbowej. Równocześnie warto zaznaczyć, że we wcześniejszych latach luka vatowska sukcesywnie była obniżana. Tym samym rosły także dochody państwa, które kurczą się obecnie w tempie dziesiątek miliardów złotych rocznie, których budżet nigdy nie zobaczy. Zrobiliśmy na ten temat nawet osobny odcinek, gdzie omawiamy szczegółowe dane. Warto nadrobić, aby w pełni zrozumieć to zjawisko. Jako zagrożenie w raporcie wskazuje się także zadłużenie Polski. Ostatnio deficyt budżetowy Polski zwiększył się do pięciu przecinek jeden procent P K B. Natomiast relacja długu do P K B nadal wynosi przyzwoite czterdzieści dziewięć przecinek sześć procent, ale prawdziwym zagrożeniem według autorów raportu nie jest sam poziom zadłużenia. Chodzi raczej o ryzyko wzrostu kosztów jego obsługi, nawet jeśli dług jest na umiarkowanym poziomie. Wszystko za sprawą wysokich stóp procentowych, które wciąż powodują, że emisja nowego długu i jego rolowanie zaczęło być droższe niż jeszcze kilka lat temu przy niższych stopach. W ciągu dwóch lat koszty obsługi długu w całym sektorze finansów publicznych wzrosły dwuipółkrotnie z około trzydziestu miliardów złotych do siedemdziesięciu dziewięciu miliardów złotych. W relacji do P K B jest to wzrost z jeden przecinek jeden procent P K B do dwóch przecinek jeden procent P K B, czyli w ciągu dwóch lat odsetki wpłynęły na zwiększenie deficytu o jeden punkt procentowy P K B. Średnie odsetki od długu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wzrosły do czterech przecinek siedem procent. Pod tym względem jesteśmy na trzecim miejscu w całej Unii Europejskiej. To rzeczywiście nie wróży dobrze, a pamiętajmy, że wspomniane dziesiątki miliardów złotych mogłyby pójść przecież na cokolwiek innego, na coś, z czego obywatele także mogliby odnieść pożytek. A jakie są prognozy na przyszłość? Według autorów raportu wszystkie scenariusze pokazują, że w latach dwa tysiące dwudziestym szóstym do dwa tysiące dwudziestego siódmego w Polsce relacja długu do P K B przekroczy już próg sześćdziesięciu procent. Warto jednak wskazać, że trzy główne agencje ratingowe utrzymują stabilne perspektywy dla Polski i wciąż oceniają obecny poziom zadłużenia jako bezpieczny. Pytanie zatem, jak obstawiacie, czy słynna luka V A T za obecnych rządów będzie się powiększać, czy może władza znajdzie sposób na jej uszczelnienie? Koniecznie podzielcie się opinią w komentarzach. P K P Cargo na skraju bankructwa. Kolejowy transport cargo w Polsce zagrożony. Niestety w tym tygodniu nie mamy dobrych wieści w kontekście kluczowej dla Polski spółki kolejowej do przewozów cargo, bowiem zarząd P K P Cargo złożył dwudziestego siódmego czerwca w Sądzie Rejonowym w Warszawie wniosek o otwarcie wobec spółki postępowania sanacyjnego, poinformowało P K P Cargo w komunikacie. Spółka dopiero opublikowała spóźnioną informację poufną po tym, jak w mediach rozlała się fala spekulacji. P K P Cargo od dawna ma problemy, ale obecna decyzja dla wielu komentatorów równoznaczna z upadłością wywołała falę krytyki.
Trudno się dziwić, bo niesie ona za sobą poważne konsekwencje i potencjalną gigantyczną skalę zwolnień. Do sprawy w ostrych słowach odniósł się między innymi Piotr Duda z N S Z Z Solidarność. Nie ma dnia, żebyśmy nie słyszeli o złych danych gospodarczych, zwolnieniach, rachunkach grozy czy niszczeniu marzeń o ambitnej Polsce, ale to wykracza poza skalę. Nasi związkowcy donoszą, że na celowniku znalazło się P K P Cargo, drugi operator logistyczny Unii Europejskiej. Trzeba podkreślić, że P K P Cargo to jeden z narodowych czempionów pod względem wielkości i skali działalności. Spółka zajmuje w tej kategorii drugie miejsce w całej Europie i jej udział w przewozach cargo jest naprawdę znaczący. Samo P K P Cargo liczy do tego czternaście tysięcy pracowników. Jeśli podliczymy także spółki zależne, to jest ich około dwadzieścia tysięcy. Mówimy więc o potężnej skali zwolnień lub redystrybucji kapitału ludzkiego do innych spółek państwowych. Nie mówiąc już o wyprzedaży majątku, jeśli dojdzie do upadku tej spółki. Nie zapominajmy także, że P K P Cargo była jednym z powodów, dzięki którym Ukraina dalej się broni. To nasza spółka w dużej mierze odpowiada za dostawy broni w tamten rejon, a kolejowy przewóz cargo ma w Europie świetlaną przyszłość. Obecnie Unia stawia właśnie na takie rozwiązania i próbuje przekonać do tego kraje członkowskie. Mimo to sytuacja finansowa przewozowego giganta jest jednak dramatyczna i to wcale nie od dzisiaj. Już w maju spółka w ramach realizacji programu naprawczego podjęła decyzję o uruchomieniu programu kierowania maksymalnie do trzydziestu procent pracowników spółki na tak zwane nieświadczenie pracy na okres dwunastu miesięcy. W ramach tego rozwiązania w okresie nieświadczenia pracy pracownik otrzymuje świadczenie socjalne w wysokości sześćdziesięciu procent miesięcznego ekwiwalentu pieniężnego minus wszelkie składki. Ma to na celu utrzymanie zatrudnienia pomimo kiepskiej sytuacji spółki. Obecna decyzja budzi jednak dużo większe kontrowersje.
Marcin Wojewódka, członek Rady Nadzorczej P K P Cargo, który obecnie pełni obowiązki prezesa i który w, w bardzo specyficzny sposób na temat sytuacji spółki się wypowiadał. Kilka cytatów, dosłownie fraz z jego wypowiedzi, mówiąc o spółce, którą zarządza, wypowiadał się tak: obszar nędzy i rozpaczy, kolos na glinianych nogach, permanentny minus. Faktycznie jako działanie naprawcze i jedyne działanie naprawcze jest odesłanie załogi na nieświadczenie pracy.
Jak podkreślił Henryk Grymel, przewodniczący Krajowej Sekcji Kolejarzy w N S Z Z Solidarność, P K P Cargo nie może być ustawowo w stanie upadłości, a postępowanie sanacyjne jest równoznaczne ze wszystkimi skutkami upadłości. Sąd wyznacza syndyka czy zarządcę sądowego, nie działają organy spółki, czyli wszystkie prawa są zawieszone. Mogą zwalniać, sprzedawać majątek, tak jak przy upadłości czy de facto likwidacji. Grymel podkreślił także, że ta sytuacja oznacza również ogromne kłopoty operacyjne dla spółki.
Nieco inaczej widzi sprawę sama spółka, której zarząd twierdzi, że jej organy będą w stanie funkcjonować pomimo postępowania sanacyjnego. W sobotnim komunikacie czytamy choćby, że proces restrukturyzacji pod nadzorem sądu umożliwi kontynuowanie przez emitenta działalności operacyjnej. Dodano także, że postępowanie sanacyjne, uzdrowieniowe jest przeciwieństwem upadłości. Ma ono na celu uratowanie przedsiębiorstwa i długoterminowe przywrócenie mu płynności i konkurencyjności przy jednoczesnym zachowaniu jak największej liczby potrzebnych miejsc pracy. Zarząd wydaje się być przekonany, że to jedyna droga do podniesienia spółki z kolan. Dzisiaj dla spółki postępowanie sanacyjne jest jedyną realną szansą na przetrwanie, szczególnie w sytuacji braku porozumienia ze stroną społeczną, podkreśla zarząd. Gdybym miał obstawiać, sytuacja wygląda jednak bardziej na próbę zwijania interesu niż jego ratowania. Ciekawie w tym kontekście wyglądają choćby ruchy innych spółek państwowych, które powoli zaczynają przejmować kapitał ludzki spółki Cargo. Jak możemy przeczytać w komunikacie P K P Intercity, P K P Intercity S A oraz P K P Cargo S A podpisały list intencyjny w sprawie zatrudnienia pracowników P K P Cargo. Program będzie realizowany w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, obejmie do czterystu osób i będzie dotyczyć stanowisk związanych z obsługą procesu przewozowego czy utrzymaniem i naprawą taboru. Dodatkowo, jak podkreślił prezes P K P Cargo Marcin Wojewódka, już teraz oferujemy rzeczywiste gwarancje zatrudnienia dla siedmiuset osób, czyli pięć procent załogi P K P Cargo S A. Planujemy kolejne takie programy wspierające zatrudnienie naszych pracowników i umożliwiające im nieprzerwaną dalszą karierę zawodową w niekonkurencyjnych z nami podmiotach. Brzmi dobrze w kontekście zapewnienia pracownikom stabilności zatrudnienia, ale nieco gorzej w kontekście dalszej przyszłości przewoźnika. Wygląda więc na to, że dalsza ścieżka dla P K P Cargo to raczej powolne zwijanie żagli i przerzucanie kadry między innymi do Intercity. Pytanie, jak potoczą się dalsze losy P K P Cargo? Powinniśmy powoli żegnać się z tą spółką, czy może liczyć na jej reanimację? Jak zwykle zachęcam do debaty w komentarzach. Mówił Damian Olszewski, a to był BizWeek, wasz cotygodniowy przegląd najważniejszych wydarzeń ze świata biznesu i finansów. Wiernych widzów proszę o hashtag BizWeek w komentarzu, jeśli doceniacie naszą pracę. Widzimy się już za moment w jednym z kolejnych filmów wokół mnie. Do zobaczenia! Cześć!